No hejka, chwileczkę mi nie było, ale sami rozumiecie, skończyliśmy sezon, życie prywatne i takie sprawy, ale jesteśmy. Witam was tym razem po raz pierwszy na kanale w takiej zimowej aurze. No zimowej, no bo trochę śniegu tam i tam jeszcze coś zostało, ale to nie jest temat dzisiejszego odcinka. No to co, jak jest zima, no to przeważnie zawsze ktoś znajduje jakiś czas, żeby coś przy ciągnikach porobić, nieprawdaż? Wyjechaliśmy ze stodoły tutaj pod Blaszaczka tylko i wyłącznie z tego względu, że no jest tutaj jaśniej, będzie mi łatwiej nagrać i większość narzędzi mam w sumie w warsztacie. Tu mam trochę, a najmniej mam w stodole, ale nie o tym. Wiecie co? No to co? Zajmiemy się tą dźwignią rewersu, bo działać działa, ale no wiecie, jak to się skończyło ostatnio. Więc zrobiłem sobie takie słodkie zamówienie tutaj z firmy Mizar. I mam tutaj, o to nieistotne. No i mamy co? Mamy tę tulejeczkę, którą planuję zmienić. Zobaczymy, czy nie jest wytarty ten lizak, czy jak to się tam profesjonalnie nazywa. No i zamawiając ten zestaw tutaj regeneracyjny, chyba za 27 złociszy, czy coś takiego, no pod dwie dyszki ten zestaw naprawczy. Stwierdziłem, że kurczę, albo... Cześć Bobo, siema. Że wezmę sobie drugi też taki zestaw, czyli tulejka, ten zestaw i te dźwignie i zrobimy w tym drugim wladzie no też na dwie dźwignie. Dlatego wziąłem też dwie podkładeczki pod to i dwie nowe gumeczki, bo nie wiem, w którymś jest pęknięta. I sprężynki do gazu do tamtego też egzemplarzu. I co? I tu mamy jeszcze kuleczkę, ale niestety coś się tutaj mi rozjechało w obliczeniach. Tu jest chyba M8, a tu jest M10 i cześć, także będzie dzisiaj bez patelni. No to co? Robimy teraz tak, że ja to rozbieram. No i jak już to rozbiorę, to wam pokażę co i jaką ja mam na to wizję naprawy tutaj tego. Zobaczymy też, jaki stan jest ten lizak, ta tulejka. I czy to w ogóle będzie pasowało. I musimy sobie zmierzyć dokładnie, gdzie w tej oryginalnej kolumnie jest otwór na tę tulejkę, żeby sobie potem wywiercić w tamtej, nie? No bo tak za 50 zł dorabiamy wajcha, tak za kolumnę chyba 220. I jak czytałem komentarze na internetach, to raz bangla, raz nie bangla. No to co? Lecimy z tematem. <clears throat> Teraz mamy, moi drodzy, kolejny etap. Już po rozbiórce naszym oczom powinno ukazać się już właśnie takie coś. No tutaj polecam przeczyścić to, przedmuchać kompresorem, żeby tutaj nie było lipy, żeby nam tutaj nic nie wpadło. Ja to na razie, jak widzicie, tylko obstukałem.
Śrubokrętem, tak. Obstukałem to śrubokrętem i przedmuchałem kompresorem. Teraz sobie jeszcze drucianeczką to objadę w koło. Mniej więcej co tu możemy zobaczyć? Kurczę, no czytam czasami grupę Władimirec. Tutaj niektórzy mają zaślepione śrubą. Ja tutaj mam, jak widzicie, oryginalny czujnik. Oryginalny czujnik, a to są jego oryginalne kable. <laughs> Po co jest ten czujnik? Wiecie co? To było zabezpieczenie, żeby Vlada nie było można odpalić, jeżeli rewers nie jest w pozycji neutralnej, czyli traktor jest spięty. Traktor musi być wyluzowany, że się tak <laughs> żartobliwie wyrażę, żeby go móc odpalić. No co, możecie jeszcze znaleźć jakąś blaszkę tutaj do trzymania rurek hydraulicznych. Ogólnie no nic więcej tutaj nie powinno was zdziwić, no. Kurde, ale to lata, kurczę, na pewno tulejka będzie do wymiany i zobaczymy też, jak w środku to będzie wyglądało. To jest to, to jest to. No i tu jeszcze ewentualnie możecie sobie zobaczyć blokadę. Bardzo często we Wladach, zwłaszcza starszych, na przykład jeżeli wasz dziadek nie używał, lubi ta tutaj tuleja zardzewieć i nie wciśniecie wtedy, to sobie też tutaj zaraz wyczyścimy. I lubi się ta tuleja nie wciskać. Warto ją zdemontować, to jest 3 śrubki i całość wam pójdzie do góry, bo raczej nie wybijecie jej tutaj na ciągniku. To jest tylko standardowo, czyścimy, to jest 3 śrubki. Potem największa trudność będzie polegała na tym, żeby sobie wsadzić te widełki na ten tutaj flet. Nic się nie bójcie, nic wam nie wyskoczy magicznie, nic się wiele nie stanie. Po prostu to jest sworzeń, który tam wchodzi w dół skrzyni, pod tym jest jeszcze taka sprężyna. Śmiało można to wyciągać. Ja to rozwiercałem, po prostu wstawiłem zwykłą śrubkę i zakontrowałem ją, bo nie miałem samokontrujących. I to pracuje, jak widzicie. Luzu ma tyle co nic, nawet wskazane, żeby troszkę luzu miało. No bo Vladi ma skłonność masochistyczną napierdzielić błota na tę skrzynię. I tam wiecie, nad zwolnicami, na te poduszki kabiny, no on po prostu to lubi. Każdy ma jakiś fetysz, prawda? Dobra, ja sobie teraz odczyszczam to, odkręcam i będziemy patrzeć, co tam dalej się dzieje. Troszeczkę przetarte, odkręcone i po prostu, żeby odblokować całe to, możemy popukać. Aj kurczę, jest... Chyba trzeba będzie go młotkiem popukać, bo myślałem, że odskoczy sam, ale to wiecie, jak go tak ruscy przykręcili, to tak nie dam rady. Muszę iść po młoteczek. Tak, dobra. Albo tym śrubokręcikiem z drugiej strony spróbujemy coś niecoś podważyć. Bo kurczę, nie chcę się po młoteczek iść. Ale może nie o rurki, Radku, nie o rurki. Co nie o rurki? Dobra, idę po młoteczek, czekajcie. Dobra, teraz się część będzie z was śmiała, ale spróbuję najpierw gumowym.
I mamy to, dobra. Jednak gumowy, nie wiem dlaczego. Miałem też klasyczny, wiecie. To była opcja druga ratunkowa, nie? Okej. Myk, myk, myk. Disco polo. Podnosimy. I naszym oczkom ukazuje się, proszę bardzo, całe ułożenie naszej skrzyni biegów. I teraz na co zwracamy uwagę, że kurczę, chyba nikt tego nie odkręca, bo tu nie mam nawet śladu po żadnej uszczelce. Kurczę. Na co zwrócimy teraz uwagę? Wiecie co? Bo nie wiem, jak będzie w tym drugim, już nie pamiętam, czy tam mam, ale tam mam chyba szeroki ten tak, tam mam szerszy wodzik. Bo musi dźwignia móc wyjść z rewersu, z nawrotu, z przewrotu i wrócić w linię biegową. Będzie tak szeroka chyba jak ta zakładka. Więc tam będziemy musieli coś wymyślić. Tylko co? Tam będziemy musieli wymyślić co? Pewnie coś przyspawać do tego wodzika, żeby szerzej był. Bo nie będę zdejmował pokrywy, żeby wymienić sterownik wodzika. Dobra, najwyżej się coś przyspawa do tamtego. To nie jest problem. Coś tu jest problemem. Tam nie będziemy mieć na pewno tej poprzeczki i będzie taki dynks. Najwyżej tym dynksem się jeszcze, kurde, zajmiemy. Kurcze pieczone. Dobra, działamy. Działamy dalej teraz z tym kolegą sympatycznym tutaj. Dawaj go tutaj na stolik. Okej, dajemy go tutaj na stolik. Kurczę, faktycznie jest podkładka chyba bez silikonu. Bo jeżeli byłby silikon, to byłby... Ty, no faktycznie, ale fajnie. Oryginał, nie wyciągany był ten lewarek chyba nigdy. Dopiero ja go zepsułem. Jestem gość. No dobra, dajcie chwilkę, zarzucę was na głowę i spróbujemy coś podziałać. A, dajcie spokój z tymi czapkami. W ogóle to taka pogoda, jak widzicie, niemrawa, szarość i w ogóle. I z tego względu nam tutaj troszeczkę pada. Mamy trochę mokro, ale my się tego nie boimy. Na palcach nie chodzimy, tylko może wiecie co, przedłużacz damy go tak, może będzie bardziej... Ja wiem, czy będzie bardziej safety. Tak, go dajmy na równo. Jaka inżynieria ekstremalna. Jak już to wcześniej mówiłem. Sobie tu jeszcze zrobimy strategiczne nacięcie. Dobra. Tak jak myślałem. To sobie na bok dajemy. I tu jesteśmy w stanie wyciągnąć teraz chyba ten wodzik. Tak, myślę, że spokojnie go możemy wyklepać. Wybijaczkiem na przykład. Duży wybijaczek. Lekkawy młoteczek. To ma wyjść.
To ma wyjść. I co? I tu mam jeszcze jakiś taki o-ring. Ale widzicie, ten wodzik jest kurde trochę podgięty. To mnie już martwi, że co, że jak założę taki oryginalny, ładny, to on mi już nie będzie trafiał? XDDD? XDDD. Miałem szpacheleczkę jeszcze tutaj do czyszczenia tego wszystkiego. Tara, tara, ta, ta, ta. Tara, tara, ta, ta, ta. Żeby nie do środka się nie nawaliło, tylko jak już to z boczku. Nie, no jest tutaj ta tuleja, ja ją tu widzę, zaraz ją jeszcze wybijemy. Wpierdzielimy nową i wtedy się będziemy zastanawiać, co dalej. Wiecie co, ten filmik to może po prostu zrobimy tak pod kątem takim, że mam nadzieję, że istnieją jeszcze tacy ludzie, powiedzmy młodzi, którzy mają naście lat i mają ochotę coś działać przy takich ciągnikach i po prostu może czasami nie mają wiedzy albo czegoś się boją, więc warto, żeby sobie zobaczyli od kuchni, jak to wygląda, albo jak coś zepsuć. Tak bym powiedział, że to by było tak warto w ten sposób. Albo go to wyprasować bym mógł. Tylko nie mam za bardzo. Breszką nie bardzo, tym nie bardzo. Czy ja mam jakiś taki ściągacz? No nie mam właśnie, kurczę, ściągacza takiego fajnego, że wiecie, wkładam, rozkładam i... Ale to możemy spróbować śrub, nawet szpilką, dziesiątką. Czekajcie. Okej, mi się zrobiłem coś takiego. Mamy teraz tutaj śrubę dwunastkę w środku. Ją musimy skontrować z drugą nakrętką. A tu z zewnątrz mamy tulejkę szerszą, wiadomo, niż to. I tego wamfla tutaj. I teraz spróbujemy zobaczyć, czy to przyniesie nam efekt taki, że nam to wyprasuje. Czekaj, co to chciałem właściwie zrobić? Troszeczkę źle to sobie przemyślałem, ale finalnie jest ok. Nie trzeba było kontrować mi coś, po prostu jakaś zaćma. Miałem jakąś zaćmę chwilową. Dostałem, nie wiem dlaczego. I z tego względu właśnie to tak wyszło, ale jest ok.
Teraz możemy go odwrócić i myślę, że jak już tyle wyszło, to od poklepania wyjdzie dalej. Pięknie. Dobrze. <clears throat> Już wam pokazuję, jak to mniej więcej wyglądało. Musicie mieć tak, tutaj jakąś obręcz, która będzie szersza niż ta tuleja, którą chcę wyprasować, i na przykład właśnie taką nakręteczkę. Sobie teraz jeszcze porównamy, czy porównamy sobie, jak bardzo jest to zużyta ta tuleja. Ej, bałagan mi się tutaj robi, wiecie? Czekajcie, te gumy sobie wrzucimy na razie. Myślę, że Bobo nie zjesz tego, więc ja cię tu będę obserwował. Przesuń się, kolego sympatyczny. Szpileczkę damy na bok, to damy tu, to damy bardziej tutaj na boczek. Cały sprzęt pierwszego wyboru tutaj do czyszczenia. Tu, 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 tu. Dobra, okej, mniejsza z tym. Jak to wygląda teraz? Dajmy sobie nowy element i zobaczmy, czy jest coś jeszcze troszeczkę luzu. Nie czarujmy się, no trochę tego luzu jest. W porównaniu do całkiem nowej tulejki, to tego luzu nie ma. No to dobra, no. Ciekawe, ile ta będzie lat służyła, ile to... Jest jakieś coś, jakieś oznaczenie, nie ma nic. <clears throat> To jest znowu szersza główką. No i pytanie. Aha, bo ta mogła się zetrzeć <clears throat> od dźwigni. <clears throat> Posmarujmy wudekiem. Nigdy nie wprasowujmy na sucho. Powinno się to chyba raczej wprasować, ale żyje wspaniale. Dajmy na beton, żeby nam tu nie rezonowało. Bardzo ładnie. Okej. Mamy. Mam o-ringi. Zobaczę, czy mam takiego o-ring. Tak, czy mam taki o-ring jak tutaj. Czekajcie. Agrafki w sumie też się przydadzą za chwilę. Tu są o-ringi, dobra. Tu są o-ringi. No pługi tu sobie przytransportowałem. Obydwie sztuki, żeby mieć, kurczę, pod dachem, bo tam w stodole chciałem mieć tak bardziej przejezdnie. Zresztą wiecie, jak jest na tej wsi. Porównajmy sobie mniej więcej grubość. No dość gruby był. Dość gruby. Czy może na przykład ten? No, myślę, że to by był ten.
O, widzicie? Patrzcie, jak ładnie siedzi. Ja cię kręcę. I tak wygląda w porządku. Raczej nic go tu nie powinno boleć. Raczej powinien mi działać. Ale tu jak było zrobione u Rusków. Dobrze, było mocno. Było to konkretnie zrobione, solidnie. <clears throat> Kurczę, cały czas mi się... <clears throat> Chyba będę chory. Zdrapmy sobie naklejeczkę. Dlaczego będziemy zrobić? Warto zdrapać naklejeczkę. Dobra. I teraz tak. On będzie z spodu, ale zanim my to zrobimy, musimy sobie ogarnąć zerwany gwint w dźwigni. Tak, najpierw musimy sobie ogarnąć zerwany gwint w tej dźwigni. No to dźwignia też już widzę najlepsze dni życia ma ze sobą. No, troszeczkę ją widzę już. No, życie ją zmęczyło, nie czarujmy się. Trzeba będzie przegwintować tę śrubkę. Albo, bo wiecie co, tego mięska nie ma za dużo na tym. Ja bym to po prostu... Jaka to jest śrubka? Szybka akcja. Ta śrubeczka tutaj to jest dziesiątka. A ta jest sumiarka taka rozdupczona. No tu mam niby 9, czyli dziesiątka. To wiecie co, rozwiercimy to dziesiątką wiertłem. I w tym nowym też. I po prostu przewiercimy się na wylot dziesiątką. Tak, to będzie na pewno dłużej posłuży, jak się przepieprzy dziesiątką na wylot, niż bez tego. Tak mi się zdaje. I taki jest plan i tak to robimy. Tylko jeszcze sobie chciałem jedną rzecz zobaczyć. Powiedzcie mi jeszcze, moi drodzy, ja to tak ustawię, tak jak teraz. Jak to się będzie miało do. Mniej więcej tak. I mniej więcej tak. No tego luzu troszeczkę będzie. No bo według mnie to tak powinno być ustawione. No z drugiej strony ta dźwignia jest wytarta. Porównamy sobie jeszcze tylko to. O w dupę węża. To chyba drugą dźwignię trzeba będzie zamówić.
No, chyba tak, chyba bez dźwigni drugiej tego nie zrobimy, bo kurczę, powiem wam, że jest to tak troszeczkę. No różnica jest znacząca. Damy podkładkę między tę tulejkę jeszcze tu, a to i to wszystko. To będzie bangaż, to jeszcze kupę lat mi posłuży. Dobra, rozwiercamy. Taka jest decyzja. Finalnie. Nie ma miękkiej gry. Bo zresztą właśnie, gdyby ktoś z was miał dwie sztuki takich typowo woladowskich, oryginalnych końcówek, bardzo chętnie odkupię. Bardzo chętnie odkupię. No ja się będę zabierał za wiercenie. <laughs> Dobra. Dobrze, moi drodzy, ja już jestem po delikatnym przedsięwzięciu. Wyczyszczone, w spód dałem. Najpierw przepłukałem zmywaczem, potem nasmarowałem to smarem tutaj i mam nową tutaj gumeczkę. Tylko jest o tyle problem. O, to chyba tak ma być, albo nie ma być tak mocno, nie, ma być do góry troszeczkę. I mam tylko jedynie taki problem, że wiecie co, nie mam tej gumy tutaj, znaczy tej o takiej dużej opaski jak była tutaj. Jak widzicie, ta guma była już mega zmęczona życiem. To o tego mi chodziło, że on miał tą złamaną tę gumę. Więc no trudno, nic z tego nie będzie. A nie mam, a mam białe tretytki. Nie dam białej tretytki, bo to będzie nieładnie wyglądać. Dam sobie czarną albo kupię opaskę. Przecież jak to chwileczkę tak pojeździ w tej formie, w jakiej jest, to nic się nie stanie. Co do nawrotu, rewersu, czy jak to zwał, tak zwał. Kurczę, patrzeć na to nie mogę, że to już mi odchodzi. Ach, najgorzej. Wiecie co, dałem dwie miedziane podkładki, żeby to bardziej zdystansować, nie? I co? No i przewierciłem się wiertłem dziesiątką. Śrubka dziesiątka i co? No i zakręciłem samo kontrującą się nakrętką. Skręcone. La la la, nie? Teraz to będziemy starać się za chwileczkę tu ściągnąć starą uszczeleczkę i obsadzimy to nie na tawocie, tylko mam taki tutaj specyfik, na którym jak robię coś przy samochodach, bo coś tam czasem robię przy samochodach, trochę więcej jak mniej, to wiecie co, to miski na przykład olejowe tym kleję, czy coś takiego, więc tu sobie położymy cienką warstwę. To jest niesamowity specyfik, bo on się kładzie. A to jemu nie przeszkadza, czy to jest brudne, znaczy czy to jest mokre, czy tłuste. On jak zaklei, to zaklei. Tylko troszeczkę, wiecie, żeby tu nie nawalić też dużo, bo nie ma takiej w ogóle potrzeby. Bardziej chodzi o to, żeby stworzyć warstwę hydrofobową, żeby tu mi się woda nigdzie nie dostała. Dobra, idę tam to czyścić i będziemy zaraz składać. Elo, elo. Okej, i teraz co? Wlatujemy teraz tym wariatem. Tym wariatem. El wariata. Okej.
Jejku, jeszcze ktoś dzwoni do mnie. Najgorzej. Dobra, chyba to mamy. Pewnie moja pani. Dobra, 2,5 godziny po rozpoczęciu procedury. Mamy już wszystko poskładane tutaj, nawet troszeczkę tak kompresorem przedmuchaną kabinę. Jest ślicznie, jest ładnie. No zobaczcie tylko to. Jest tyle tylko luzu, a wynika to tylko i wyłącznie z tego, że no ta dźwignia jest oryginalna, nie nowa i delikatny luz na tej nowej tulei ma. Ale to są mikro normalnie, no mikro luzy, a zależało mi też w sumie na tym, żeby te oryginalne dźwignie zachować. I teraz tak, wciśniemy sprzęgiełko i zobaczcie tylko na to. Pyk. I to już jest, powiedzmy, tam jest chyba do przodu. Pyk, luz i pyk wsteczny. Kurczę, no powiem wam, że no jestem w szoku, jak to fajnie i ciasno chodzi. Tam fajnie, tak jeszcze nawet widać, że te nowe tulejki są wsadzone. Kurczę, no troszeczkę luzu ma, ale to jest tyle co nic. Tyle co nic. No bo. Aha, i jeszcze przy okazji, bo mam problem w tamtym, że troszeczkę jest już zmęczony ten tutaj plecaczek. Wiecie co? Ze względu, że tu jest górny zaczep w tym egzemplarzu. Przewierciłem się tutaj, wstawiłem tu kalamitkę. Patrzcie, tędy już fajnie wybiło, dlatego nie starłem jeszcze, bo chciałem, żebyście zobaczyli, jak ładnie mi tutaj to wybiło. Bo jak luknąłem teraz do książki serwisowej Władimirca, to wiecie co, kurczę, ej, nie ma tutaj tulei w tym plecaku. Ja myślałem, chyba całe życie byłem w przekonaniu, że normalnie tutaj i tutaj, albo nawet taka jedna, to jedna duża to chyba nie bardzo, ale myślałem, że tu są jakieś tuleje, czy coś tego typu, nie? A tu się okazuje, że tych tulei nie ma, że to jest po prostu korpus i w to wchodzi ten sworzeń, więc tutaj w grę wchodzi tylko i wyłącznie demontaż plecaka, zawiezienie go do jakiegoś gościa, który mi to przetulejuje, dopasuje jakiś nowy sworzeń albo napawa i obrobi. No kombinacja alpejska jest fest, więc póki to jeszcze nie odpadło, ani się nie rozleciało, to w tym drugim zrobiłem dokładnie tak samo. Tam nawet bardziej centralnie dam, bo no uważam, że wyszło całkiem fajnie, że to jest już przesmarowane. Myślę, że to na pewno nie zaszkodzi. O! I tyle. No i co? Stało mi 3 godziny przed pracą. To co, pójdziemy po tego drugiego? Przestawimy je nawet chociaż miejscami, tym by przyjechał tutaj i może by coś już tam podziało w kwestii założenia tego dodatkowego rewersu.
Kurczę, kusi mnie, żeby mieć tą dźwignię tego rewersu w tamtym też egzemplarzu, bo no chyba wygoda, nie? A, jeszcze ubiegając wasze pytania, bo na pewno takowe się, czekajcie, tylko sobie światełko zgasimy w garażyku. Na pewno się pojawią pytania typu, ale wszyscy ludzie, znaczy nie wszyscy, ale bardzo dużo osób na przykład montuje sobie te dźwignie rewersu tutaj, nie? Bo mógłbym założyć jakiś taki drucik, bo się już z nami szykuje do wyjazdu. Albo widziałem też na lince tutaj, w tym miejscu. Ale wiecie co, powiem wam tak między nami, moi drodzy, że kurczę, jestem dość wysoki i dla mnie pochylenie się tych 5 czy 15 stopni nie robi jakąś różnicę, żeby tu złapać. A dalej zostaje to w takiej fajnej, kurczę, harmonii. No, z oryginałem, nie? Fajnie, że to tak z powrotem jest jak w oryginale i tyle. A jak ktoś będzie mi mówił, że a tu byś sobie zrobił, nie no co to jakaś taki falus tutaj, tu i tak te dźwignie są. Ewentualnie mógłbym włączyć, zrobić tutaj załączanie, wyłączanie jeszcze na linkę, ale pompy hydraulicznej, bo u mnie to na praktycznie całe życie ona hula i bangla. Też przerabiałem, wiecie, rozdzielacze przekładałem je tutaj, ale ej, no bez przesady, no. My to się tak staramy w miarę z oryginałem wszystko tutaj robić. No to co, dobra, to lecimy po tamtego, przyjedziemy i może po prostu chociażby dzisiaj założył te dźwignię, może jedną, może bym zdążył, bo w planach jest tam przebudowa wszystkiego, robimy podobne auto jak tutaj, że tu powiesimy, tu zrobimy przełączniczki, wszystko jest. Alkantarkę by nakleił, bo ładne są takie, kurcze. Trochę się brudzi, ale to wiadomo. No i te gumy mam, to by my to troszeczkę przerobili, bo tam jest moja myśl techniczna jeszcze z okresów tam bodajże. No szkoły, ja to bardzo dużo rzeczy robiłem, jak chodziłem do szkoły, bo się chciałem tak troszeczkę w szkole, bo jak chodziłem do szkoły rolniczej, to chciałem tak w szkole rolniczej nieco chłopakom może w jakiś sposób tak troszeczkę się przypodobać, tak trochę zaimponować. No to się wprowadzało takie wszelakiego rodzaju modyfikacje, modernizacje do ciągnika. Czy wszystkie były udane? No polemizowałbym mi to bardzo, nie? I to wiecie, za fundusz... Uff, jaki fundusz, nie? To było druciarstwo, że hej, teraz mam troszeczkę większy fundusz, to mógłbym coś bardziej. I dlatego właśnie poleci jakieś tam fajne radyjko, teraz coś dorobimy, nie? Dobra, śmigam po ten drugi i no i zobaczymy, co to się będzie działo, nie?